Siema, tutaj Koza, to jest kanał Koza Streama, ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Bayernem, w którym jesteśmy w środku sezonu, który naprawdę nabrał solidnego tempa, no i niestety tego tempa nie wytrzymują niektórzy nasi zawodnicy, a jest to odrobinę kłopotliwe, ponieważ no bierzemy udział w paru rozgrywkach. Kadra moim zdaniem była zbudowana ok, jeśli chodzi o liczbę graczy, ale nie spodziewałem się tego, że zaczną oni się tam tak łamać. No a niestety na przykład starcia z poziomem Bayernu nie wytrzymuje na przykład taki gościu o imieniu, jak on się tam nazywał? Jordan chyba, prawda? No i jak na razie jego cena ogólna, w zasadzie meczowa, jest bardzo niska, no co sprawia, że nie jestem skory do wystawiania go, szczególnie w meczu z Olympiakosem, który jest terenem bardzo trudnym, no bo wyjazd do Grecji naprawdę może sprawić duże problemy. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Nawet jeżeli noga nam się tutaj poślizgnie, to mamy 3 punkty przewagi nad Manchesterem City, ale przed nami cały czas spotkanie na Etihad, na którym może zdarzyć się naprawdę wszystko, więc warto by było tutaj po prostu wygrać i się niczym nie martwić. I niestety, trudny teren, mówiłem o tym, przegrywamy 2-1. Rashford wyrównał, na niego można liczyć cały czas, cały ten sezon. Mam nadzieję, że na was mogę liczyć, nawet prosząc tak późno łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zawodnik wraca po kontuzji, oczywiście jest tutaj mowa o Kingsleyu Comanie, który wrócił. Moją winą było też to, że wyszliśmy tym eksperymentalnym składem. To była też moja wina, przyznajmy, jakby tutaj zapomniałem troszeczkę pozmieniać. Teraz czeka nas spotkanie z Schalke, następnie będziemy rozgrywali mecz z Wolfsburgiem w Pucharze, co jest o tyle problematyczne, że Wolfsburg no, jest całkiem niezłą drużyną, a no nie do końca mi się uśmiecha wychodzenie na niego w takim razie naszą taką stricte pucharową drużyną. No zobaczymy, jak to będzie. Wrzucamy tego Jordana do podstawy. Miejmy nadzieję, że może tutaj lekko się odkuje. Może jeżeli będziemy grali u siebie z Wolfsburgiem, będziemy mogli wyjść w pełni rezerwowym, aczkolwiek nie wiem, a tutaj Schalke jest w formie perfekcyjnej. 3 zwycięstwa z rzędu, ale czwartego nie dokładają. Dokłada za to kolejną bramkę w tym sezonie Marcus Rashford, zawodnik, no z którym jest chemia, naprawdę jest chemia pomiędzy mną a nim, jeśli chodzi o trenera a zawodnika, bo no działa to fantastycznie, po prostu strzela w niemalże każdym meczu, w ogóle niepotrzebna była mu aklimatyzacja w zespole, wchodzi i pokazuje, że on to zwyczajnie ma. Czy to Liga Angielska w Leicester, czy tutaj jest w stanie podbijać każde boiska. No i teraz gramy, słuchajcie, z Wolfsburgiem. Nie wiem, jaki to jest system, czy gra się tutaj dwumecz, czy też nie. Wiem natomiast, że na to spotkanie wyjdzie Rodri i Bakayoko. Chcę mieć silny środek pola. Wyjdzie Denis, bo po to on został ściągnięty, żeby właśnie w tych meczach nam dawać możliwość Cały czas korzystania z usług niezłego napastnika. Tutaj zagra Angelino, ponieważ chyba dawno nie wykorzystywałem tego zawodnika. No i okej, jest spoko, zagramy czymś takim, zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście większość naszych podstawowych zawodników tutaj się nie załapie nawet do składu, ale właśnie o to chodzi, tak ma być. Zwyczajnie ci goście mają teraz odpocząć, a my w tym Pucharze Niemiec mamy wygrać tym, co wybrałem. Czy tak będzie? No nie wiem, naprawdę trudne spotkanie przed nami, aczkolwiek forma naszych rywali też nie jest jakaś wybitna, więc może się uda. I wychodzi nawet lepiej niż myślałem. Strzela Rodli, strzela nasz Podence, nie wiem, Portugalczyk? Nazywajmy go Portugalczykiem, będzie wiedzieli, o kogo chodzi. I strzela Donis, a w zasadzie Donis, bo przecież to jest Grek, a nie Niemiec. Tak więc fantastycznie. Nasza sytuacja w lidze też jest już coraz lepsza, ponieważ jesteśmy na pierwszym miejscu, za nami RB Lipsk. No i to oczywiście cieszy, dlatego że start sezonu mieliśmy powolny. Nie możemy powiedzieć, że był słaby, ale na pewno moglibyśmy sobie wyobrażać to zdecydowanie lepiej. No a teraz na to spotkanie po raz kolejny skład jest gotowy, wypoczęty, w pełni sił, ale wyjdziemy troszeczkę inaczej, a mianowicie tutaj zagra Angelino, a przede wszystkim tutaj Rodri, a chyba że ty możesz grać lewego skrzydłowego, nie, nie możesz. No to tutaj zagra sobie w takim razie Rodri znowuż tą taką dziką pozycję, a tu wejdzie Bakayoko, żeby wystawić jeszcze mocniejszych, jeszcze lepszych zawodników. Tak więc wygląda to nieźle, czy zagra to nieźle, zobaczymy. No już nieraz to, że coś wygląda dobrze na papierze, no nie do końca pasuje w rzeczywistości. Dwa zwycięstwa z rzędu, ale Eintracht przyjeżdża do Monachium i nie jest w stanie się nam postawić. Dwa gole od Riozoli. Naprawdę ciekawy wynik i ciekawy strzelec, co oczywiście cieszy, że też ci zawodnicy z defensywy działają dobrze, no bo to ewidentnie musi być fajnie zbudowany system, skoro boczny obrońca strzela, no chyba że dwa razy wpakował piłkę jakoś, nie wiem, z rzutu rożnego, coś w tym stylu, ale wątpię, wolę myśleć, że jestem dobrym trenerem. No i czas odkuć się na Olympiakosie, ponieważ przez nich zrównaliśmy się punktami z Manchesterem City, więc warto by było im pokazać, że no u siebie może wam iść z nami, ale u nas to my jesteśmy... No to my pokazujemy klasę. Chciałbym, żeby Fartuch złapał doświadczenia troszeczkę ligomistrzowego. Zagra także Maj, ponieważ nie do końca w pełni sił jest Jordan, aczkolwiek w sumie nie chcę już zmieniać aż dwóch zawodników tutaj, żeby tego nie rozbijać aż tak bardzo. No reszta składu wygląda dobrze. No słuchajcie, to działa. Skoro to działa, miejmy nadzieję, że zadziała także w tym spotkaniu. Przyjeżdżają do nas Grecy i miejmy nadzieję, że nie będzie to udany wyjazd do Monachium. Zresztą spójrzmy tylko na ten rezultat, który zaraz pojawi nam się na ekranie. 3, 4.
3-0, łatwo. Strzela Son, strzela Angelino, strzela Odriozola, czyli 3 gole w dwóch meczach bocznego obrońcy, naprawdę nie ma na co narzekać, aczkolwiek problem pojawia się, ponieważ plaster przy swoim nazwisku ma Rodri, co jest odrobinę problematyczne, bo to jest dosyć istotny zawodnik, znaczy mamy tutaj zastępstwa, mamy tutaj innych graczy, ale oczywiście kontuzja tak ważnego zawodnika no nie może w żaden sposób mnie nie martwić, prawda? Tak więc 6 tygodni, na tyle tracimy naszego hiszpańskiego zawodnika. Prośbę ma do nas nasz grecki środkowy obrońca i gdyby to nie był mecz wyjazdowy, to ja może bym się zgodził, żeby on wystąpił przeciwko FC Köln, ale w takim wypadku nie widzę absolutnie możliwości. Onana powraca między słupki, no i w tym momencie Rodri zmieni się z tym Portugalczykiem, tak więc więcej spotkań będzie miał... W zasadzie wróci Coman oczywiście. Więcej spotkań będzie miał teraz do rozegrania Sanchez. Swoją drogą, co ciekawe, zapomniałem absolutnie o istnieniu Kingsleya Comana, co pokazuje też troszeczkę, że no mimo, że ja chcę się go trzymać, no to nie jest to chyba najważniejszy zawodnik w historii Bayernu Monachium, i szczególnie w historii mojego Bayernu Monachium, no bo coś sprawia, że jakoś o nim byłem w stanie zapomnieć. 1-1, remisujemy. Oskan dał remis w 78 minucie, dla nas oczywiście strzela Marcus Rashford, który dumnie, a nie, proszę bardzo, nie jest pierwszym strzelcem. Son ma 8 bramek, Rashford ma 7 bramek, a Ondrej Duda, proszę bardzo, z Herthy Berlin, jak na razie jest liderem tabeli strzelców. Ciekawe, ciekawe, czyżby to był kolejny kierunek dla rezerwowego do Bayernu? Może, zobaczymy. Jak na razie patrzę na to, że fajnie całkiem rozwija się ten nasz środkowy obrońca. Ściągnięty, przypominam, z rynku wolnych agentów, ponieważ nikt się nim nie zainteresował. My to zrobiliśmy, no i na razie nie wiem, czy żałuję, czy nie. Po prostu czekam na to, jak rozwinie się sytuacja. Zastanawiam się, myślałem, że to jest Aubameyang tutaj w Mainz i troszeczkę bym zwątpił, ale nie, po prostu inny pan z Irokezem, ale jest tam Vallejo z tego, co mi się wydawało. Teraz czas na kolejne spotkanie, gramy u siebie z Freiburgiem, a jako że zaraz mamy mecz z Feyenoordem, to ja na wszelki wypadek, mimo że mecz z Feyenoordem jest u nas, to na wszelki wypadek, słuchajcie, wyjdziemy tutaj sobie tym składzikiem. Myślę, że powinno być spoko, zawodnicy na pewno docenią bardzo, że pozwolimy im wystąpić w tym meczu. A na Feyenoord wyjdzie podstawowy skład, żeby chłopaki mogli sobie śrubować swoje statystyki, jeśli chodzi o występy ligomistrzowe. No chciałbym gdzieś tutaj, nie ukrywam, dać tego naszego, dobra, niech wejdzie tutaj Toni Kroos i tyle. Oczywiście tutaj bardzo ważna rola, czyli oczywiście kapitan Müller. No nie wyobrażam sobie innej osoby, która mogłaby tutaj prowadzić ten nasz składzik. No i jesteśmy gotowi, gramy z Freiburgiem, gramy u siebie, nie przyjmę innego spotkania niż zwycięstwo w tym meczu.
3-2. Troszkę ryzykownie, ale przyjmuje. Bakayoko strzela, strzela Donis, czyli jest to pierwsza bramka Greka. Nie wiem, czy mówię Donis, albo jakoś dziwnie, to jest przecież Grek, to jest Donis. Koza Donis. Można? Można. Fartuch, słuchajcie, zasuwa w tym rozwoju, więc naprawdę jest szansa, że to będzie nasz podstawowy golkiper i tutaj Onana będzie powoli mógł martwić się o swoją przyszłość, bo zaraz sytuacja będzie wyglądała tak, że będziemy mieli... No, oj, nie zauważyłem. Aha, spoko. A bo wystąpił, no tak, przecież musiał wystąpić. Więc sytuacja wygląda tak, że... Sytuacja wygląda tak, słuchajcie, że będziemy mieli dwóch naprawdę niesamowitych bramkarzy. A teraz u siebie gramy z Feyenoordem, aczkolwiek no, do tego spotkania podejdziemy na poważnie o tyle, że chciałbym, żeby tutaj, tak jak mówię, jak najlepsze wyniki mogli śrubować nasi zawodnicy. Damy zagrać Sanchezowi w sumie w tym spotkaniu też i postawię na Fartucha. Tak jak mówię, to jest powoli ktoś, kogo ja naprawdę chcę wpychać do tego składu, do tej jedenastki. Jakoś mam do niego większy sentyment, większe zaufanie niż do Onany. Zobaczymy zresztą, słuchajcie, czy też spłaci mi to dobrymi interwencjami przeciwko Feyenoordowi. 3-1, jedna brama puszczona, ale ogólnie nie wygląda to źle. Rashford strzela, strzela wreszcie Kingsley Coman, co oczywiście cieszy, że ten zawodnik no, powoli, miejmy nadzieję, będzie wracał do dyspozycji. Co on tutaj grał? Bo ta wypowiedź była taka, że ja nie wiem, czy on chciał zagrać, czy nie. Dobra, nieważne, słuchajcie. Ważne jest to, że zgarniamy 3 oczka. No śmiesznie wygląda ten Bayern z Sancho i Rashfordem, ale uważam, że to, jak go zbudowaliśmy, nie jest jakoś strasznie naciągane, że naprawdę te transfery, których tutaj dokonywałem, miały ręce i nogi. Lenglet wraca do podstawowego składu, słuchajcie, w tym momencie wydaje mi się, że on już powinien dać radę w tym meczu. Damy zagrać Itterowi, z lewej strony wystąpi ten gościu, Coman strzelił bramkę, ale powoli go wprowadzajmy też po tym urazie. Jest w formie Portugalczyk, więc niech on wystąpi w meczu, co prawda wyjazdowym z Bayerem, ale liczę, że damy sobie radę. No w nie najlepszej formie jest drużyna z Leverkusen, patrząc na miejsce w tabeli. Ale mimo wszystko to wystarczyło na nas. A co ciekawe, Kai Havertz na ławce rezerwowych. Czyżby oni wiedzieli, że będziemy chcieli się z nim kontaktować? Zobaczymy, zobaczymy. Mimo tej porażki nadal utrzymujemy pierwsze miejsce w tabeli z 2 punktami przewagi nad drugim zespołem, co oczywiście cieszy. Aczkolwiek fajnie by było pokazać tą dominację Bundesligi i pouciekać troszkę już teraz tym zespołom. A co ciekawe, Borussia Dortmund dopiero piąta w lidze, aczkolwiek te różnice są no minimalne. To jest kwestia jednego spotkania na dobrą sprawę. My teraz rozegramy mecz z Norymbergą. Zobaczymy więc, jak to będzie wyglądało. Do dyspozycji pewnej powraca już Rodri, ale zanim on wróci do składu, to jeszcze troszkę czasu minie, bo najpierw musi się wyleczyć, a potem ja muszę sobie przypomnieć, że on dla nas gra, więc no, zwykle chwilę to zajmuje niestety. Ale tutaj wyjdziemy, słuchajcie, najlepszym możliwym zestawieniem na to spotkanie.
Zobaczmy więc, jak to będzie się prezentowało, jak to będzie wyglądało. No wydaje mi się, że tutaj raczej rozjedziemy Norymbergę i bez większych problemów przejdziemy dalej. Ich dyspozycja jest bardzo słaba. No a my mamy tutaj pierwszy garnitur. 3-0 wygrywamy, ale zaryzykowałem z tym Lenglet, to się nie opłaciło, słuchajcie. I to był mój błąd. Podjąłem ryzyko. Ryzyko, które kosztuje nas teraz utratę tego zawodnika na kolejne 6 tygodni. Tak więc głupio zrobiłem, ale dobrze, że zrobiłem głupio teraz, bo przed nami mecz z City, a potem przerwa od Ligi Mistrzów, bo gdybym sobie zrobił takie kuku przed meczem w fazie pucharowej, to byłbym na siebie bardzo zły. No tutaj to nas może jedynie kosztować to, że będziemy na drugim miejscu w Lidze Mistrzów w grupie, więc jakby bez przesady nie muszę być na siebie jakoś strasznie wściekły, ale nie zmienia to faktu, że jedziemy... Nie, no to musi być stay, bez sensu się tak ustawiałem. Nie zmienia to faktu, że będziemy lekko osłabieni na kolejne spotkanie. Chociaż z drugiej strony też warto zauważyć fakt, że ten gościu już złapał wreszcie formę. Pierwszy mecz w Bayernie go troszeczkę zjadł, ale też nie ma co się oszukiwać. Przeskok z Herthy do Monachium może być sporą różnicą. A teraz gramy z Manchesterem City. Wygrane 3 mecze z rzędu, ale mimo wszystko to my jesteśmy na czele. Aczkolwiek czuję, że tu przegramy. I czułem źle. Sancho wbija szpilę swojemu byłemu klubowi. Taki troszeczkę Manchester City reject, można powiedzieć. Strzela bramkę i gwarantuje nam pierwsze miejsce w grupie Ligi Mistrzów, co oczywiście cieszy bardzo mocno, ponieważ no jakby jest szansa na tych łatwiejszych rywali. Ogłoszono piłkarza roku Kylian Mbappé ze złotą piłką, no ale nie ma co się dziwić, to będzie raczej stały bywalec w najbliższych latach tego pierwszego miejsca na podium, chociaż może nie, może będą inni, którzy go wygryzą, nie wiem. Wiem, że Coman strzela, strzela Son, ale mimo wszystko nie wygrywamy ze Stuttgartem 2-2, ale remis wyjazdowy nie powinien być tutaj ogromnym problemem. Teraz gramy z Schalke w trzeciej rundzie Pucharu Niemiec i to jest troszeczkę problematyczne o tyle, że znowuż trafiamy na naprawdę bardzo silny zespół, a nie gramy, a chciałbym to zagrać drugim garniturem. Zobaczymy, kto będzie gospodarzem tego pojedynku i wtedy zdecyduję, jakby no, kogo chciałbym tutaj widzieć w tym składzie. Goście, no dobra, wyjdźmy lepszym składem, najwyżej na ligę wyjdziemy odrobinę gorszym. Schalke kontra Bayern i ten mecz kończy się wynikiem 3-3, ale na szczęście po karnych my przechodzimy dalej, więc to cieszy oczywiście, że walczymy. No słuchajcie, zdobycie potrójnej korony w Bayernie Monachium Nie ukrywam, nie pogardziłbym. Teraz czas na spotkanie z Wolfsburgiem, ale jest to mecz wyjazdowy, więc no na pewno będzie to spotkanie trudne, a u nas naprawdę pogrom kontraktowy się robi, więc tym będziemy musieli się zająć, słuchajcie. Będzie trzeba te wszystkie rzeczy tutaj nadrobić, zanim rozpocznie się kolejny sezon, ale na razie skupmy się na tym spotkaniu, które wygrywamy 2-0, strzela Rashford, strzela Sancho, więc chłopaki są w naprawdę znakomitej dyspozycji. No a teraz czeka nas wielkie spotkanie. Der Klassiker, Borussia Dortmund, Bayern Monachium, mecz rozgrywany u siebie, co na pewno sprawia, że jesteśmy tutaj w roli faworyta, już abstrahując od tego, jak wygląda sytuacja w lidze, w której niestety jesteśmy na drugim miejscu, więc zagrajmy to szybko, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zaraz przejdziemy także do tych kontraktów, a jak na razie Bayern kontra Borussia, to spotkanie rozgrywane jest w składzie Borussii następującym: Bürki, Hysaj, Stark, Manolas, Telles, Dahoud, Dendoncker, Diatta, Bamba, Isco, więc jeszcze jest na końcu Gyuri, nie wiem, jak to się czyta, wiem jedno. No jak na razie myślę, że to nie jest najciekawsze spotkanie oglądane przez kibiców obydwu drużyn, 0-0. Ale Sancho nienawidzi swoich byłych klubów. Kolejna bramka strzelona Borussia. Przypominam, że władował także bramę Manchesterowi City, więc gościu naprawdę nie wie, co to są sentymenty. A my teraz musimy przejść do kończących się kontraktów zawodnikom. No i zobaczmy, komu się kończy kontrakt. Manuel Neuer, jemu on kończy karierę, więc to nie jest problem. Zlecimy przedłużenie, słuchajcie, jeśli chodzi o Fartucha. Myślę, że tutaj bez problemu powinien się zgodzić. 5 lat, fantastycznie. I to mi się podoba. Dalej, Heung-min Son to jest zawodnik, z którym zlecimy przedłużenie, aczkolwiek nie wykluczam pożegnania się z tym gościem, ale na pewno na podwyżkę to ty, chłopie, nie możesz liczyć tutaj. 130, no właśnie. Dalej, kończy się kontrakt temu młodemu zawodnikowi, ale ja chcę, żeby on został. Tylko tutaj damy mu niższy próg troszeczkę. 3 właśnie, bo te progi tu momentami są naprawdę bardzo wysokie. No to nie są goście, którzy moim zdaniem zasługują na te pieniądze. No tutaj trochę mogłem przesadzić. No i fantastycznie. Toni Kroos nas nie interesuje. Tolisso oczywiście chcemy przedłużyć, ale nie psuj nam aż tak bardzo tej drabinki płac, kolego. 160, no właśnie. Z Sanchezem Nie! Z Sanchezem przedłużymy kontrakt, no bo to by było dziwne, gdybyśmy tego nie zrobili, bo nawet jeżeli ja nie widzę na niego planu, znaczy nie mam na niego planu, no to ja chciałbym, żeby ten gościu grał u nas. No Lenglet to jest oczywiście pewniaczek do pierwszej drużyny i od niego zaczynamy rozpisywanie składu, aczkolwiek troszeczkę bolą te jego kontuzje, mniej jego. No i tego gościa sobie także przedłużymy, aczkolwiek tutaj zdecydowanie ten start był za wysoki. No i Maj, fajny zawodnik, jakby dobre uzupełnienie w tym sezonie, fajnie się także rozwija, więc jego sobie przedłużamy, więc ci zawodnicy są już zabezpieczeni, ich nam nikt nie odbierze, w przeciwieństwie do sytuacji, do której my doprowadzimy, jeśli chodzi o zawodnika o nazwisku Kai Havertz, a w zasadzie imieniu i nazwisku Kai Havertz, ponieważ to jest gracz, którego ja chcę ściągnąć. A czego ściągnę? O tym dowiecie się jutro, ponieważ wtedy to właśnie rozpocznie się okienko transferowe, 7 rano. Mam nadzieję, że się widzimy. Zapraszam serdecznie. A na razie to było na tyle. To był Koza, to był kanał Koza Stream. Na razie, piona!